Dzień dobry, witamy Państwa na briefingu prasowym Polski 2050 Szymona Hołowni. Jest wraz ze mną posłanka Joanna Mucha, jest wraz ze mną ekspert prawna Miłosława Zagłoba. A będziemy mówić o temacie, który zszokował wczoraj całą Polskę. Wszyscy śledziliśmy to, co dzieje się z ośmioletnim Kamilem. Byliśmy w szoku jak z matki. Niestety Kamil nie był pierwszą i nie będzie ostatnią ofiarą z rąk dorosłych, jeżeli nie zrobimy nic. Proszę Państwa, my jako społeczeństwo nie możemy się tylko oburzać, my musimy działać. To musi być działanie, które doprowadzi do tego, że nigdy więcej żadne dziecko nie zostanie skrzywdzone z rąk dorosłych. Oto jakie natychmiastowe działania muszą być wprowadzone. Proszę o przedstawienie tego panią poseł, panią ekspert. Mam nadzieję, że w tym temacie polityczny konsensus powinien być oczywisty. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, niemoc rodzi przemoc. Niemoc państwa polskiego jest przyzwoleniem dla sprawców przemocy. Polskie państwo zostało zaprojektowane w taki sposób, że reaguje dopiero na przemoc ostateczną, czyli na tę przemoc, która kończy się tragedią. To jest dramatycznie złe. Dobre państwo będzie funkcjonowało w ten sposób, żeby reagować na pierwsze objawy przemocy, żeby nie dopuszczać do kolejnych incydentów przemocy, żeby karać w sposób adekwatny już za pierwsze incydenty przemocy. I tak powinniśmy działać jako państwo, żeby chronić dzieci, żeby chronić kobiety, żeby chronić inne ofiary przemocy. Niemoc rodzi przemoc. Jeszcze raz to powtórzę, bo to jest naprawdę niezwykle istotne. Polskie państwo nie ma mocy sprawczej do tego, żeby chronić ofiary przemocy, a obrona przed przemocą jest podstawowym prawem człowieka. W 2019 roku Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę zaapelowała do wszystkich polityków, żebyśmy wprowadzili do polskiego porządku prawnego rozwiązania, których celem jest to, żeby za każdym razem, kiedy mamy do czynienia z incydentem dramatycznej przemocy, żeby wprowadzać swego rodzaju monitoring tego systemowy tego przypadku. Czyli żeby nie szukając winnych, sprawdzić, który element systemu nie zadziałał. Taka ustawa znalazła się nawet w Sejmie, ale od 5 lat, od 4 lat nie jest procedowana. Nie wiemy dlaczego. Nie mamy pojęcia dlaczego. Powinniśmy natychmiast wrócić do procedowania tej ustawy. My ze swojej strony, ze strony Polski 2050 deklarujemy chęć pracy nad tą ustawą. Jeśli nie teraz, jeśli nie w tej kadencji, jeśli w tej kadencji to się nie powiedzie, to zapowiadamy Państwu, że znajdzie to się w programie naszej partii i zrealizujemy to po wygranych wyborach. Bo ten monitoring systemu za każdym razem, kiedy dzieje się coś tragicznego, jest konieczny po to, żeby Kolejny raz tego typu sytuacja się nie wydarzyła. To tak jak przy katastrofach lotniczych. Sprawdzamy, co nie zadziałało, sprawdzamy, który element nie zadziałał, po to, żeby tego typu katastrofa nie wydarzyła się nigdy więcej. Śmierć dziecka jest katastrofą i dlatego też chcemy wprowadzić taki monitoring systemu po to, żeby tego typu katastrofy nigdy więcej się nie wydarzały. Notabene dotyczy to również przeglądu systemu wtedy, kiedy dziecko popełnia samobójstwo. Finowie wprowadzili tego typu rozwiązanie i dzięki temu wyeliminowali ogromną część samobójstw dzieci i młodzieży. I również w tej tragicznej sytuacji uważamy, że taki monitoring systemu powinien zostać wprowadzony. Ale system to ludzie, różni ludzie w różnych miejscach. To pedagodzy, psycholodzy, których tak drastycznie i dramatycznie brakuje w polskich szkołach, ale to też pracownicy opieki społecznej, asystenci rodziny, których mamy w Polsce po pierwsze za mało. Są setki, jeśli nie tysiące wakatów w całej Polsce. Ludzie nie garną się do tej pracy, bo to praca bardzo niebezpieczna i dramatycznie źle opłacana. I jest to też praca, przy której pracownicy, którzy wykonują tę pracę, nie dostają żadnego wsparcia ze strony państwa. Nie mają ani superwizji, ani żadnych specjalnych szkoleń czy wsparcia w postaci na przykład tego, żeby państwo dało im narzędzia do tego, żeby mogli interweniować w sytuacjach, kiedy to jest konieczne. Ochrona przed przemocą jest podstawowym prawem człowieka. Jeśli nasze państwo tego nie zrozumie, to nadal będą ginęły dzieci, nadal będą ginęły kobiety, nadal będą ginęły inne ofiary przemocy. Koniec. Dość. Niemoc rodzi przemoc. Musimy skończyć z tą niemocą. Dziękuję.
Proszę Państwa, w trakcie pandemii zostało przeprowadzone badanie dotyczące stosunku Polaków do przemocy jako takiej. 85% badanych wyraziło zdecydowany sprzeciw, ale 10% powiedziało, że pewne formy przemocy mogą być akceptowalne. I takimi formami przemocy, które nie budzą stanowczego, zdecydowanego sprzeciwu całego społeczeństwa, jest przemoc wobec dzieci, wobec tych, którzy nie mogą się skutecznie obronić, tak jak mały Kamil, tak jak wcześniej Zuzia z Torunia czy Blanka z Olecka. To wszystko były dzieci, które cierpiały po cichu, w milczeniu, bo krzywdę wyrządzali im opiekunowie.
Myśmy po wyjściu z okresu PRL-u nie zdołali zmienić nie tylko ustawowej definicji, ale i podejścia do tego, czym jest opieka rodzicielska i czym jest odpowiedzialność rodzicielska. Dalej posługujemy się w naszym systemie prawnym przede wszystkim pojęciem władzy rodzicielskiej, a władza z definicji opiera się na przemocy, bo ktoś rządzi kimś, z reguły dzieckiem. Jest kilka obszarów, które wymagają fundamentalnej zmiany. Po pierwsze, telefon zaufania dla dzieci musi opłacać państwo, a nie dobroczynność ludzi i zbiórki społeczne. To jest zadanie państwa, żeby ten telefon działał 365 dni w roku przez całą dobę. I co więcej, numer tego telefonu musi znać każde dziecko w Polsce. Nie tylko dzieci, które są zagrożone przemocą, ale też dzieci, które czują się bezpiecznie. Po co? Po to, żeby mogły pomóc swoim koleżankom i kolegom. Bo czasem, a nawet bardzo często jest tak, że dzieci cierpią w milczeniu, ale w milczeniu przed dorosłymi. Czasem znajdują zaufanie tylko do swoich rówieśników. Każde dziecko w Polsce powinno wiedzieć, gdzie szukać pomocy dla siebie, ale też i dla swoich rówieśników. Zróbcie Państwo w domu mały test i zapytajcie swoje dzieci, czy wiedzą, gdzie poszukać pomocy, jeżeli powezmą wiedzę o tym, że jakieś dziecko cierpi. I będziecie mieli szybką odpowiedź na to, jak niski na razie jest poziom świadomości w naszym społeczeństwie o tym, gdzie można znaleźć pomoc. Po drugie, ustawa, o której wspomniała pani poseł, czyli ustawa o monitorowaniu przypadków krzywdzenia dzieci ze skutkiem śmiertelnym. Naprawdę jest możliwość uchwalenia tej ustawy jeszcze przed końcem tej kadencji. Tu nie potrzeba wielkiego wysiłku. Projekt jest gotowy, przygotowany przez fachowców. Pan prezydent Andrzej Duda deklarował swoje wsparcie dla takich działań legislacyjnych. Pora przełożyć to na faktyczne działania. Czasu do końca kadencji wystarczy. Należy dokonać, po trzecie, przeglądu obecnie funkcjonujących procedur. Przez ostatnie 35 dni, kiedy Kamil dzięki medykom znajdował się w stanie śpiączki, już nie odczuwał bólu, słuchaliśmy wyjaśnień różnych organów o tym, kto jakich kroków dokonał, kto jakie dokumenty wypełnił. Szafy i segregatory są pełne dokumentacji proceduralnej. I w gąszczu tych procedur dziecko straciło życie. To nie tak powinno wyglądać. Nie może być tak, że rodzice, którzy zmieniają miejsce pobytu, bo uciekają przed odpowiedzialnością, bo wiedzą, że postępują źle, zabierają dziecko spod nadzoru jakiegoś organu i ono trafia w niebyt.
Wszyscy w tym kraju, jako jego obywatele, od dziecka mamy numery PESEL. Nie może być tak, że dziecko ginie w systemie. Historia dziecka, szczególnie tego narażonego na przemoc, musi być czytelna dla wszystkich organów w dowolnym miejscu, w którym to dziecko się znajdzie, choćby tymczasowo. Nie może być również tak, że przepisy są interpretowane intuicyjnie i w oparciu o doświadczenie życiowe. Słyszeliście Państwo o tym, że sąd nie znalazł podstaw do umieszczenia Kamila w pieczy zastępczej, bo nie dopatrzył się przemocy. To nie może tak dłużej wyglądać, że indywidualny sędzia w oparciu o swoją indywidualną interpretację stosuje bądź nie przepis. Te przepisy są po to, żeby je stosować jednakowo w sytuacjach, które zasługują na ich zastosowanie. Brakuje również narodowej strategii ochrony dzieci. Specjaliści, były rzecznik praw dziecka, pan dr Michalak, apelują od lat, żeby państwo zajęło się strategicznie dobrem dzieci. Nie ma w Polsce żadnego centralnego organu, który koordynowałby działania państwa wobec dzieci. O Rzeczniku Praw Dziecka możemy tak naprawdę zapomnieć. O Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej również. Ich bezczynność jest legendarna. Nie robią nic po to, żeby chronić dzieci przed przemocą. To musi naprawdę ulec zmianie. Potrzebujemy oczywiście dodatkowych nakładów finansowych na wszystkie te obszary, o których wspomniała pani poseł, ale potrzebujemy też szerokiej zmiany społecznej świadomości i mentalności. Wzruszały nas słowa Mariana Turskiego i Marka Edelmana o niebyciu obojętnymi. Pora zacząć je stosować. Dziękuję.
11 reaguj, proszę Państwa. Dziękujemy bardzo. Widzimy, że już koleżanki z Platformy.
Krótkie pytanie, pani poseł, bo poseł Mirosław Suchoń z Polski 2050 pisał wczoraj na Twitterze o komisji śledczej, która mogłaby w Sejmie powstać. Ten pomysł wywołał, delikatnie mówiąc, kontrowersje. Co pani na to?
Jesteśmy przekonani o tym, że każdy przypadek, każda sytuacja powinna zostać poddana takiemu przeglądowi systemu. Tak jak to się dzieje w Wielkiej Brytanii, jeśli chodzi o przemoc w stosunku do dzieci, w Finlandii, jeśli chodzi o samobójstwa dzieci. Każdy przypadek, system, osoba po osobie, urząd po urzędzie, kto w jakim momencie nie zadziałał.
Ale to komisja śledcza.
Dopiero wtedy myślę, że taki systemowy przegląd będzie tutaj odpowiednim rozwiązaniem i jesteśmy przekonani o tym, że to jest to rozwiązanie, którego naprawdę potrzebujemy dla naszych polskich dzieci. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.